3 miesiące, stary bus i ponad 10 tysięcy kilometrów przez drogi i bezdroża Turcji. Odwiedziliśmy najpiękniejsze tureckie plaże, podziwialiśmy balony w Kapadocji i eksplorowaliśmy podziemne miasta. Widzieliśmy ruiny antycznych miast, wypiliśmy hektolitry tureckiej herbaty i na własnej skórze przekonaliśmy się, że stereotypy o Turkach są nieprawdziwe. A przede wszystkim uczyliśmy się podróżowania na nowo, z niemowlakiem na pokładzie naszego kolorowego busa. Ta książka to nie tylko relacja z naszej podróży. To masa porad o tanim podróżowaniu i o podróżach z małym dzieckiem, a także źródło pięknych miejsc i ciekawostek o Turcji. Nasza nowa książka już w sprzedaży. Tylko w naszym sklepie internetowym i na spotkaniach autorskich. Do niedzieli z darmową wysyłką, a przez pierwsze 24 godziny dodatkowo z darmowym e-bookiem.